Grüner Veltliner i Austria związani są jak syjamscy bracia. Stąd oczywistym jest, że musimy zaprezentować Wam wino z tego szczepu. Tym razem Grüner Veltliner Vinum Optimum od Rudolfa Rabla z Langenlois w regionie Kamptal. Ten Grüner Veltliner należy do kategorii Kamptal D A C Reserve, czyli wino, które musi spełniać najbardziej wygórowane wymagania apelacyjne tego regionu. Więc minimum rok leżakowania, minimum trzynaście procent alkoholu, selekcjonowane winogrona, staranna winifikacja. Wino ma piękny, żółty kolor, ładnie układa się w kieliszku, pojawiają się charakterystyczne dla dojrzałych win łzy. W nosie klasyczne smaki Veltlinera, czyli mango, dojrzałe jabłko, łąkowe zioła. Pojawia się w końcówce czerwony pieprz, bardzo charakterystyczny dla tego szczepu. Wino bogate, treściwe, o dobrej kwasowości, dobrej równowadze. Świetnie pasuje do klasycznego wiedeńskiego sznycla, pasuje do potraw ze schabu, pasuje również do serów, sałat. Bardzo uniwersalne wino w kuchni. Rodzina Rabl rezyduje w Langenlois, stolicy regionu winiarskiego Kamptal. Kamptal jest jednym z najważniejszych regionów winiarskich Austrii, o bardzo bogatej, starej tradycji winiarskiej. Oprawiane były to winorośla już od setek lat.
Kamptal ma zróżnicowaną strukturę gleb, stąd ogromny wybór różnego rodzaju win. Mamy działki położone na terenie płaskim, działki tarasowe, jak Państwo widzicie w tle. Za chwilę zobaczymy działki lesowe i popatrzmy, jaka jest gruba struktura tej, tego lesu. Na nim się świetnie udaje Grüner Veltliner, jeden z najważniejszych szczepów rodziny Rabl. Rablowie rozlewają co najmniej dziesięć rodzajów Veltlinera, od win podstawowych do win klasy premium sprzedawanych z czarną etykietą. Ten Veltliner, który my tutaj omawiamy, pochodzi z działek tarasowych, ze, ze starannie wyselekcjonowanych winogron. Wino bogate, wino dobrze się sprzedające, wino, które na pewno Państwu będzie smakować. W tle widzimy słynne Loisium spa winiarskie, słynne na cały świat. To jest duma Langenlois i rodziny Steininger, do którego to Loisium należy. Warto tam pojechać, warto pójść do słynnych winotek w mieście, warto odwiedzić kilku wspaniałych winiarzy, którzy tam rezydują. Dziękuję Państwu.